Witam, chciałbym zaprezentować łatwy sposób na kasę Saints Row The Third. Najpierw udajemy się do wskazanego miejsca na mapie. Następnie wykonujemy misję Pancerny Chaos. W tej misji musimy wywołać jak największy chaos, dlatego niszczymy wszystko wokół nas. Najwyżej punktowane są cele podświetlone na mapie czerwonym kolorem. Pamiętajmy, aby robić to szybko, ponieważ dostajemy wtedy combo, które mnoży nasze punkty. Jest to moim zdaniem jeden z najszybszych i najlepszych sposobów na zarobienie pieniędzy, ponieważ w przeciągu 30-40 sekund zarabiamy 6000 dolarów. Misję możemy powtarzać nieskończenie wiele razy, dlatego możemy zarobić bardzo dużo pieniędzy w przeciągu krótkiego czasu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Proszę o pozostawienie łapki w górę oraz zasubskrybowanie mojego kanału. Pozdrawiam, Marcin.